No, drodzy Państwo, wiadomości, które napływają do nas z Anglii, zmuszają nas do tego, że chociaż ten obecny sezon Premier League jeszcze się nie zakończył i tak naprawdę jeszcze formalnie nie poznaliśmy mistrza, to już musimy zacząć się pasjonować tym kolejnym, czyli 16-17, bo to, co się dzieje w Anglii, to jak ten sezon się zapowiada, jest niebywałe.
Dokładnie tak. Zbroją się różne ekipy, są znane już zmiany na ławkach szkoleniowych takich zespołów jak Manchester City. Mówi się też głośno o zmianie szkoleniowca na Old Trafford, ale również ten zespół, który w tym sezonie najbardziej ucierpiał, czyli mistrz Anglii, również planuje i już potwierdził swoją zmianę na tym stanowisku. Rolę menadżera w tym zespole będzie pełnił w przyszłym sezonie Antonio Conte. Powiedzmy, że no, pokuszę się o takie stwierdzenie, żywa legenda włoskiej myśli szkoleniowej, bo tak chyba trzeba to po prostu powiedzieć.
No właśnie, ta włoska myśl szkoleniowa jest tutaj nieprzypadkowa, bo on swoją historię na Stamford Bridge zacznie pisać już po zakończeniu misji, jaką ma z reprezentacją Włoch na Euro 2016. No i prędzej czy później, nie wiadomo, bo to zależy, gdzie tam piłkarze z Półwyspu Apenińskiego dojdą, no to wtedy zawita w Anglii, dostanie pewnie taką ładną książeczkę z czekiem, czekową taką od Romana Abramowicza i będzie wyrywał kolejne kartki, wypisywał tylko kwoty na kolejnych piłkarzy, a tutaj padają naprawdę ciekawe nazwiska.
W rozmowie przed nagraniem tego materiału z Dawidem, no, rozmawialiśmy o takich nazwiskach jak na przykład Paul Pogba. Generalnie skupiliśmy się na tym, że Antonio Conte chce wyciągnąć największe gwiazdy albo takich zawodników, które na tych gwiazdy powiedzmy będą aspirować na miano tych gwiazd, czyli z Serie A oczywiście, jego rodzimej ligi. Mówię, największą gwiazdą jest oczywiście Paul Pogba, o którego bije się prawdopodobnie pół Europy teraz, ale być może w tym okienku transferowym przyszłym Chelsea wyciągnie na ten stół jakąś poważną kwotę, nad którą działacze Juventusu naprawdę będą mogli się zastanowić i będą też mogli, nie wiem, rywalizować z tymi potęgami, jak na przykład Real Madryt czy PSG, ale mówi się także o takich zawodnikach jak Miralem Pjanić, który stanowi o sile ofensywnej oczywiście AS Romy.
Mhm. Tak jest.
Natomiast są też chyba młodsi zawodnicy w tym zestawieniu.
No są. Jest Oscar de Marcos, jest może nie młodszy, ale równie popularny pewnie jak Paul Pogba, czyli Gonzalo Higuaín.
No, dokładnie.
Jest, pojawia się tam nazwisko młodego przecież Marco Verrattiego.
No.
Te transfery naprawdę mogą się podobać, tylko wiadomo, że Ta karuzela na wyspach to się kręci generalnie. Od stycznia do grudnia tam nie ma czasu na jakieś przerwy świąteczne, na nic takiego. Tam dziennikarze zasypują nas kolejnymi artykułami o tym, kto ma przyjść, dlaczego, na jaką pozycję, a prawda jest taka, że później rzeczywistość to wszystko weryfikuje i do zespołu dołącza jakiś tam określony procent.
Tak, ale nie wiem.
Klimat, w którym dołącza do tej ekipy, do tej świty Romana Abramowicza, nie jest do końca sprzyjający, bo o ile Guus Hiddink, gdy pojawił się na Stamford, to podniósł dywan, pozamiatał, ale to wszystko pod tym dywanem jest teraz.
No nie jest.
Będzie pora na to, żeby ten dywan podnieść, położyć na trzepaku i te wszystkie brudy mogą z powrotem na Stamford się pojawić. Tutaj mowa przede wszystkim o obronie Chelsea. Ona w tym sezonie zachowała tylko 9 razy czyste konto. To mniej niż mają takie potęgi jak West Brom czy Watford.
Tak. Tak. Tylko że wydaje mi się, że tutaj jest taka tendencja teraz w Chelsea, że generalnie skład jest dosyć mocno odmładzany, bo przykład Kennedy'ego, czy odsunięcie, powiedzmy, odsunięcie w dużym takim, wiecie, w cudzysłowie Johna Terry'ego, bo wiemy, że z nim kontraktu nie przedłuży, natomiast to jest taka tendencja, która wydaje mi się, że jest dobrym takim prognostykiem na Chelsea na to, żeby na nowo ten skład zbudować i ta nowa miotła Antonio Conte ewentualnie może to zmienić i
Chelsea nie przedłużyła. No to jest na pewno... To ja wejdę i po prostu powiem jeszcze słówko o Antonio Conte, bo to, co może ewentualnie jemu spędzać sens powiek, to fakt, że tutaj nie będzie miał czasu na adaptację, bo tutaj czas adaptacji jest, nie wiem, porównywalny do czasu adaptacji człowieka zrzuconego w dżungli.
no nie będzie miał.
No jak się nie zaadaptuje w pierwsze 5 minut, to zginie. No.
I wam powiem jeszcze tak, że <laughs> takie te przykłady selekcjonerów, którzy kończyli swoją pracę z reprezentacją i wtedy obejmowali pracę w klubie. Najświeższy przykład Louis van Gaal po dobrym mundialu w Brazylii, chociaż oni tak to określali, że to była porażka do trzecie miejsca, natomiast no powiedzmy, no był dobry mundial.
No, to był dobry, no.
Od razu objął Manchester United i wiemy, jak to mniej więcej wygląda. Oczywiście nie skreślamy ich w tym sezonie, natomiast nastroje na Old Trafford i takie, no nie wiem, opinie o tym zespole, o grze tego zespołu jest absolutnie w kratkę, gdzieś tam no nie idzie im dobrze, powiedzmy, chociaż no właśnie w kratkę, tak, czasami dobrze, czasami nie. Także to różnie z tym bywa. Jak Antonio Conte faktycznie fajnie się zaklimatyzuje w Londynie, to może to dobrze wyglądać.
A ja tylko powiem, że on miał z tym problem, bo czy na początku swojej kariery trenerskiej w Arazzo, później w Bari, czy Atalancie, czy nawet w Juventusie w tym swoim pierwszym sezonie, on był oskarżany o to, że zbyt dużo meczów remisował.
Tutaj na to czasu nie będzie, moi drodzy, bo tutaj jest Pep Guardiola, tutaj będzie Jose Mourinho i oni wszyscy będą mieli takie parcie na ten wynik, że to jest niesamowite.
<laughs> No nie będzie, to jest taka... Tak. Zdecydowanie, no to...
Ja już się boję, jaki to będzie roller coaster ten przyszły sezon Premier League. Czekamy na niego z niecierpliwością, ale już niedługo jeszcze pożyjemy Leicester, jeszcze pożyjemy z Tottenhamem. Pierwszą czwórką w Anglii to też będzie odcinek na naszym kanale. To tyle na dzisiaj, bo ten czas już jest sporo przekroczony z tego, co widzę.
Dobrze, no to dziękujemy wam za uwagę. Możecie oczywiście zostawić swoje opinie w komentarzach na ten temat, czy jak wam podobają się te rotacje na ławkach trenerskich. Teraz Chelsea odpowiedziała i dziękujemy wam za uwagę. Dawid Szymczak, Michał Gaca.